Galeria Sztuki Nowoczesnej to ekspozycja stała mieszcząca się w budynku dawnego młyna przy ulicy Mennica 8 na Wyspie Młyńskiej. Organizowane są tutaj także wystawy czasowe. Aktualna ekspozycja pod tytułem Mistrzowie jest drugą z cyklu prezentacją przybliżającą wybrane prace malarskie, rysunkowe, graficzne i rzeźbiarskie z kolekcji bydgoskiego muzeum, których autorami są wybitni artyści. O wystawie i obiektach opowie zastępca dyrektora muzeum do spraw zbiorów Inga Kopciewicz, kustosz, kierownik działu sztuki.
Wystawa Mistrzowie jest kolejną odsłoną ekspozycji ukazujących artystyczne zbiory Bydgoskiego Muzeum. W tym roku jest okazja szczególna, ponieważ nasza instytucja świętuje 140 lat właśnie zbiorów i muzealnictwa w Bydgoszczy. Chociaż samo muzeum powstało w 1923 roku, to jako zalążek swych zbiorów przejęło kolekcje, które zgromadziło Nadnoteckie Towarzystwo Historyczne. Stąd ta data 140 lat od czasu założenia niemieckiego towarzystwa. Wówczas przejęliśmy zbiory o charakterze historycznym, ale też troszeczkę były to zbiory związane, prezentujące sztukę dawną. Na ekspozycji prezentujemy w tej chwili niemal 70 obiektów, około 60 artystów. Są to prace z dziedziny malarstwa, grafiki, rysunku, rzeźby. Prezentujemy tutaj prace powstałe od XVII wieku aż do początków wieku XX. W ramach tej ekspozycji możemy prześledzić różnorodne kierunki, które występowały w sztuce w tym okresie, oczywiście z reprezentacją największych mistrzów danego okresu. Są więc prace i wpisujące się w nurt romantyzmu, jak chociażby urodzonego w Bydgoszczy Maksymiliana Antoniego Piotrowskiego. Są prace artystów tworzących w tak zwanym nurcie realizmu, czyli jest Józef Chełmoński. Są przedstawiciele malarstwa historycznego, w tym wypadku prezentujemy urokliwe rysunki Jana Matejki. Mamy cały ciąg prac artystów, którzy poświęcili się malarstwu pejzażowemu. Jest to Stanisław Gałek, Stefan Filipkiewicz, to takie najbardziej znane nazwiska, jeżeli chodzi o to malarstwo pejzażowe, a równocześnie o to, że artyści też byli uczniami Jana Stanisławskiego, którego uważa się właśnie za ojca pejzażu polskiego, tego pejzażu takiego związanego już z malowaniem w plenerze, a nie w atelier. Są oczywiście też prace artystów, którzy tworzyli już pod wpływem impresjonizmu, nowych tendencji awangardowych w okresie międzywojennym. Także cały, cały przekrój ponad 200 lat sztuki polskiej. Bydgoskie Muzeum znane jest przede wszystkim z kolekcji prac Leona Wyczółkowskiego, swojego patrona, również z kolekcji polskiej sztuki współczesnej. Stąd sądzę, że dużym zaskoczeniem dla naszych gości będą prace pochodzące z wieku XVII. Jako motyw przewodni wystawy wybraliśmy obraz pochodzący z kręgu Dawida Teniersa Młodszego, flamandzkiego malarza, który specjalizował się w malarskich przedstawieniach scen rodzajowych, różnych i pokazywanych we wnętrzach, w karczmach, w domach, ale również odzwierciedlającego różne festyny, zabawy odbywające się na wolnym powietrzu. W ramach ekspozycji pokazujemy właśnie taką jedną z takich rubasznych scenek w karczmie. 140 lat zbiorów Bydgoskiego Muzeum. Myślę, że to jest wspaniała okazja, żeby wskazać na sposoby, w jakie kolekcje nasze się poszerzały. Bowiem nie tylko poprzez zakupy realizujemy nasze statutowe obowiązki poszerzania zbiorów, gromadzenia, zachowywania dla kolejnych pokoleń, ale również poprzez dary. I darczyńcy spełniali w ciągu tych wielu lat ogromną rolę w poszerzaniu naszych zbiorów. Oczywiście Leon Wyczółkowski i jego małżonka Franciszka przekazali Bydgoskiemu Muzeum w 1937 roku kolekcję prac mistrza. I proszę sobie wyobrazić, że w tym samym roku Konstanty Laszczka, przyjaciel Leona Wyczółkowskiego, również profesor Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, pod wpływem decyzji Leona sam podjął ten krok, aby do Bydgoskiego Muzeum przekazać również kolekcję swoich rzeźb. Jedną z takich rzeźb możemy oglądać na wystawie Mistrzowie. Jest to wodnik, postać z ludowych opowiadań. Konstanty Laszczka był rzeźbiarzem pozostającym pod wpływem symbolizmu, także nawiązania tutaj do legend, ballad polskich były częstym motywem jego twórczości.
Do zbioru Bydgoskiego Muzeum duży dar złożyła Józefa Łempicka, bowiem na mocy testamentu swojego brata Michała przekazała niemal 50 prac malarskich autorstwa Leokadii Łempickiej. Leokadia Łempicka była siostrą Michała Łempickiego, wybitnego inżyniera górnictwa związanego z Zagłębiem Dąbrowskim, i który wraz właśnie z małżonką Józefą w 1923 roku osiadł w Bydgoszczy. Swojemu nowemu miastu postanowili przekazać kolekcję prac malarskich swojej krewnej. Także kolejny przykład ogromnego daru, ważnego w Bydgoskim Muzeum. Bardzo się cieszymy, że ta tradycja zapoczątkowana od powstania Bydgoskiego Muzeum, ponieważ należy pamiętać, że wówczas dary do zbiorów składali i urzędnicy miejscy, i chociażby na przykład Związek Bankowców Bydgoszczy, i księżna Ogińska z Potulic. Ta tradycja, muszę powiedzieć, jest kontynuowana. Do tej pory artyści, nawet artyści tworzący właśnie obecnie, współcześni, tak zwani współcześni, przekazują do naszych zbiorów swoje prace w formie darowizny, ponieważ wiedzą, że jest to zachowana spuścizna już na wieki.